Jak się czujesz?
O kurwa, plecy nie bolą po, po treningu. Zrobiłem cardio i tak mnie napierdalają plecy, że koniec.
Dobra.
Masaż.
Kręcimy. Czyli tak, powiedz mi, Paweł, yy, skąd się wziął Gang Albani? Jak to, jak to, jak to wszystko powstało?
Haha, Gang Albani się wziął w moim garażu.
Tak, bo... No, w słynnym garażu.
E, w słynnym garażu, jak byłem pijany, byłem jednym z moich sesji garażowych pijany.
No.
I proszę ja ciebie, i pijany wymyśliłem w szale pijaństwa, że jestem królem Albanii. Po czym Alibaba wymyślił Gang Albani.
No.
I nagraliśmy płytę, ja dostałem e, e, po tej rozmowie pół godziny później dwanaście bitów.
Mhm.
Trzy dni nie spałem, trzy noce, bo w szale pijaństwa, tak jak powtarzam, na wymyśliłem ksywę, że jestem królem Albanii. I, i nagrałem Gang Albani jedynkę w dwadzieścia cztery godziny. E, nie śpiąc czwartą noc.
No dobra, i kurwa, przyszedł sukces. I zaskoczony byłeś tym sukcesem?
A czy Król Albanii już powstał wcześniej, mówię, ja mówię tutaj o gangu, nie? I jak to się skoliło, e, zgrało z gangiem, a ja ksywkę Król Albanii wymyśliłem już dużo wcześniej.
Tak.
E, śpiewałem tam piosenki, wiesz.
Ale skąd ci się wziął? Pewnego dnia się obudziłeś, pomyślałeś, wiem kurwa, będę królem Albanii.
E, tak, jestem, tak, to było, ale, ale to było tak, ale to było tak.
Bo ja ci powiem, ja mam kolegów Albańców i do mnie kolega Albaniec mówi, ty, kurwa, o co chodzi z tym twoim królem Albanii?
No.
Mówię, kurwa, w życiu go tam nie widziałem. <laughs> Jak to się stało?
No właśnie tak jak mówisz, obudziłem się i coś we mnie drgnęło. Ja, ja szukałem nazwy, nie? Dla siebie, nie?
No. No.
Ale że jestem takim ekspresjonistą troszeczkę i mam y, takie moje słynne powiedzonka jakieś, nie wiem, jak rozumiesz, y, M M A panowie, miesiąc przed grudniem i takie tam.
No. No.
I tak samo na tej samej zasadzie wpadło to, tylko że tutaj troszkę pomyślałem, mówię, jak zrobić coś, y, coś z niczego, czyli ksywka, która będzie abs- absolutnie do góry nogami, y, nie będzie kompatybilna ze mną, ale zagra.
Mhm.
No i czy nie można było nazwać lepiej swój zespół jak Gang Albani, a mnie królem? Czy to nie zagrało? To jest tak niepolskie, nie? Ale tak chwytliwe.
No. Ale powiedz mi, ale ty spodziewałeś się takiego...
A czyli inaczej, to jest bardziej polskie niż albańskie na dzień dzisiejszy, mówmy się.
Dobra, a spodziewałeś się sukcesu? Takiego, jaki odniosłeś?
Yy, wiedziałem, że robię coś nowego, nie? To było to, to raz, nie? Yy, wiedziałem, że nóżka do tego skacze i tym się też sugerowałem. Ja chciałem zrobić po prostu, jak na, przykładając na muzykę, tak jak oglądasz głupie filmiki, yy, top ten idiots jakiś tam, wiesz.
No. No, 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 no.
I ktoś się wypierdala na deskorolce, to się śmiejesz, nie? No, no ale wiesz, oglądając to, wiesz, jakiś tam pijany typek krzyczy, kurwa, idę czy nie idę?
No, nie, no nie śmieję się, ale dobra, no. No. No.
Chyba nie idę. <laughs> I stoi w miejscu, nie? To ja chciałem przełożyć to samo, tylko że na głośniki.
No.
Tutaj nie miałeś obserwować, chociaż w, w finalnej wersji już w klipach, tak. Yy, tutaj uchem miałeś, wiesz, tak jakbyś oglądał te śmieszne filmiki na YouTubie, miałeś się śmiać, tylko że do tego miała skakać nóżka i, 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 i miałeś do tego tańczyć. I, i, i też tak się, tak się stało, to był taki mój zamysł, ale nie wiedziałem, że to będzie Wiesz, taki hit, taki, taki, wiesz, taki sukces. Wszystkie moje płyty planuję, wiesz, jedną smutną, drugą taką i jakiś zamysł.
Dobra. Właśnie o to chciałem spytać na następne pytanie, bo ja ci powiem, sam wiesz, jesteśmy obydwoje z tej samej dzielnicy z Legnicy. Ja pamiętam firmę, ja pamiętam stare rzeczy, pamiętam takie, wiesz, takiego innego Popka.
Co?
Powiedz mi, robisz kawałki, w którym jednym krzyczysz, yy, jak z, kurwa z cipy wyskakuje Alibaba, jak szalony, coś tam, coś tam, a w drugiej śpiewasz naprawdę mądre, dobre kawałki życiowe.
Tak. Tak.
W którym czujesz się lepiej? Który to jest prawdziwy Popek?
Żadnego, każdy, żadnego mojego, mojego dziecka muzycznego się nie wyprę. Ja po prostu jestem różnorodny. Ja y, pokochałem muzykę, yy, powiedziałem sobie, że ja nie przestałem się na muzykę otwierać, ja przestałem się na muzykę zamykać i uświadomiłem sobie, że rap, z którego się wywodzę, nie jest pępkiem świata.
Okej.
Yy, to nie jest to, że ja muszę do końca być, rapować i chuja nie śpiewać. Yy, ja, ja sobie to wywalczyłem tym moim szaleństwem, różnorodnością. Tam na początku ludzie mnie, mi ze mną cisnęli, że się sprzedałem, że rap, sprzedałem rap. Yy, ale wiesz, no prawda jest taka, że teraz kochają mnie za moją różnorodność.
No.
Ja potrafię wziąć, powiedzieć pizda nad głową, a za chwilę się wrócić na pięcie i na gitarce zagrać piękną piosenkę, yy, piękną piosenkę, wiesz, on i ona, jakąś balladę, która mogła się zdarzy, zdarzyć w życiu gdzieś, wiesz.
No właśnie o to chodzi, no. Ale kawałek z niziołem, jak nie my, to kto?
To też powrót do korzeni rap, wiesz, no tak jak mówię, no, dzisiaj zagram rap, jutro snap, albo przerobię jakieś la la li, la la, ale zawsze zostawiam tam charakter siebie yy, i moją różnorodność, nie?
No właśnie, no.
Ja naprawdę tutaj jako muzyk mam z górki, bo mogę robić wszystko, mi wszystko przejdzie. Co bym nie, na, ta, co bym nie nagrał, przejdzie mi wszystko, tylko że ja jak nagrywam piosenkę disco polo, bo też nagrywam disco polo, ale yy, finalnie puszczam komuś tą piosenkę disco polo i mówi: Popek, bałem się, nie?
Tobie wszystko przejdzie, tak. No.
Ale taki disco polo to ja mogę słuchać.
Dobra, powiedz na górze, bo ty, bo to dobrze wywołałeś teraz, yy, chciałem spytać kolejne pytanie. Jeżeli ty mówisz, że tobie wszystko przejdzie, to nie jest tak, że tobie każda muzyka przejdzie, bo to wygląda na to, że tobie wszystko przejdzie wszędzie. Ty możesz, tobie nikt nie, powie, nie wyciągnie brudów, o, bo ty kiedyś ćpałeś, byłeś naćpany, bo ty o tym otwarcie mówisz.
Tak.
Tobie nikt nic nie wyjdzie, tobie wszystko przejdzie. Ty jesteś pewnego rodzaju fenomenem w tym kraju, ponieważ nie ma takiej drugiej osoby.
Ale sobie wywalczyłem.
Ty potrafisz do Wojewódzkiego powiedzieć, nie stać się kurwa na mnie, nie stać się na króla, ty, ty, ty się z niczym nie pierdolisz.
No tak jest, no tak jest.
Spodziewałeś się, że, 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 że tak ci wolno? Czy, bo wiesz, na dzień dzisiejszy ci wolno, ale nie zawsze tak było.
Nie, po prostu ja po, ja po prostu mówię i robię rzeczy, a później je analizuję. Yy, yy, w ten sposób, że ja, że ja muszę tylko być, te rzeczy się dzieją same, tak samo jak muzyka.
To się tak, to na to wygląda. <laughs>
Yy, do żadnego postprogramu nie będę się przygotowywał, ja jestem w chuj otwarty, mam dystans do siebie i po prostu moją yy, tą otwartością i, i nieprzygotowaniem zastrzelę tam Kubę i każdego dziennikarza, który będzie chciał mnie wziąć w stronę.
Czyli na freestylu jedziesz zawsze.
Tak, a, a, tak, tak samo też robię piosenki.
Dobra, powiedz mi, jak w Polsce ci się mieszka, bo ja wiesz, tak ci mówiłem, dla mnie, mnie na przykład cały dzień co...
Podobnie jak, podobnie jak do ciebie, nie, tylko że ja mam tutaj z górki, bo ja jestem, wiesz, ja mam tutaj wszędzie braci, siostry, nie, nie wszędzie, ale w większości, wiesz, ludzie mnie traktują pobłażliwie i mnie lubią w jakiś sposób, dlatego mi łatwiej się tutaj egzystuje, ale nie ukrywam, że najszczęśliwszą osobą byłem w garażu. Yy, tylko że tutaj jestem zdrowy teraz człowiekiem, no, trenuję do walki.
Jest super, nie? Naprawdę, ja nie mogę narzekać, ale czuję, ja tęsknię za garażem, w ten sposób.
No. A powiedz mi, teraz jesteś czysty, teraz nie robisz żadnych bzdur.
Nie.
Yy, za chwilę to się skończy, będzie walka, nieważne czy wygrasz, czy przegrasz, bo to jest osobny temat.
Tak.
Czy ty uważasz, czy ty ciągnie ci z powrotem do tego stylu życia, czy myślisz, że już właśnie masz to za sobą? Bo też jest takie, że byłeś najlepszy właśnie jak miałeś takie najlepsze kawałki, czy najlepsze takie rzeczy miałeś jak yy, robiłeś to, co robiłeś, nie?
Nie, ja, ja, ja...
Czy nie?
Tak, tak, ale ja chcę, y, bo jeszcze będę żył na pewno parę lat y, i chciałem te trzy cztery lata teraz do czterdziestki przeżyć po prostu sportowo, y, zapisać się na kartach, y, wiesz, gdzieś tam sportu w jakiś sposób, y, dostać parę razy zęby, parę razy komuś y, te zęby pobijać.
Mhm. Mhm.
Y,
Zęby ci nie podają, bo masz, bo się upewniłeś.
na pewno wypadną, jak dostanę porządnie na, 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 na japę, to by wypadły.
<laughs> Będzie ci poziom oddawał za złoto później, tak? <laughs> Czy wytopisz?
<laughs> Niech już oddaję teraz. <laughs> Ten, nie, no po prostu.
A jeśli chodzi o tatuaż na oczy, to nie, to nie przeszkadza w walczeniu nic, nie ten?
No. Nie, nie, absolutnie. Przez dwa, tak, ja tylko po prostu, tak jak większość ludzi, yy, wiesz, no mam problem z oczami, oczywiście przez, przez tatuaż oczu, ale w drobnym, yy, w drobnym, wiesz, w drobnym stopniu tam dopiszę, jak piszę es em es a i, i wiesz, potrzebuję okularów, nie?
Bo ty dobrze widzisz, to nie ma, nie robi ci żadnego, tak? Stopniu. Mhm.
Tyle.
No i dobrze.
Czytam książkę, też potrzebuję okularów, ale jak widzę kogoś mordę i mam mu zajebać, to na pewno, na pewno trafię.
Na pewno trafię. <laughs> Czy na ulicy, czy, na, czy w klatce, tak?
Tak.
No dobra, masz teraz rzeszę fanów. Yy, mówisz o tym głośno, ganiają cię, denerwują cię. Powiedzmy, że denerwują, wiadomo, to są twoi fani, więc ich na pewno szanujesz, ale w Anglii tak nie miałeś chyba, co? Że aby aż tak na ciebie naskakiwali jak w Polsce.
Nie aż tak, no przecież w Polsce to Polsce, nie? W Polsce mnie zna, wiesz, siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa, gdzie nie pojadę, nie?
A masz jakieś złe, złe, negatywne jakieś historie, że ktoś na ulicy coś powiedział?
Nie, nie, nie. Gdzieś tam, no oczywiście w komentarzach tak, ale tak na twarzą w twarz yy, nie zdarzyło mi się.
W komentarzach to wiadomo. To mi, to ja mam takie same doświadczenia, że bardzo, bardzo ludzie są odważni, jeśli chodzi o komentarze, o internetowy hejt.
No.
A co ty na to, że ci mówią, że piszesz disco polo, że się właśnie zaprzedałeś i że muzyka rap to już dawno nie jest twoja i, i, i tego typu komentarze.
Proszę uważać.
Spokojnie, to ty gadasz zawodowcem jeździsz.
A tak cały czas piszą?
No piszą, no.
No nie wiem, co ja tego komentarzy nie czytam, nie?
Ale co byś powiedział takiemu gościowi? Słuchaj, no napisał, że, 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 że Popek się sprzedał, że Popek robi teraz disco polo. Co byś mu powiedział?
Yy, niech pokaże swoje kawałki. <laughs> Tak mu powiedział. A zresztą ja mam to w chuju w zasadzie. I tak nagram płytę Abdula, przygodę Abdula, bo Abdula ludzie kochają.
Hm.
Yy, I to jest taka postać pozytywna, komedyjna.
No.
Dlaczego ja miałbym to zaprzestać? Ja nie robię disco polo jak, jak jakiś kurwa akcent czy coś. Ja robię śmieszne historie, yy, wiesz, o Abdulu, yy, takie moje disco polo, nie?
No.
Więc niech się pierdolą na ryj. <laughs>
<laughs> To czyli tak byś, czyli tak byś mu powiedział.
Tak, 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 tak.
<laughs> Pierdol się na nie. No i dobra, gitara. Bo wiesz, wiesz, po...
To jest rap. Ja tą kulturę tworzyłem, jak jeszcze za czasów firmy uliczną i tak dalej i zawsze będę się wywodził z rapu, ale będę robił też disco, szmisko, wszystko.
No. Dobra, a powiedz mi, jak to jest być takim zajebistym celebrytą, jakim jesteś ty? Bujasz się na fejmie i masz w dupie, masz w dupie zwykłych chłopaków.
Zajebistą, zajebistym arty, zajebistym artystą, nie celebrytą.
Nie, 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 nie. Ja ci mówię teraz o komentarzach. Ja ci mówię o tym, co, co, co na ten twój temat się pisze.
A.
Celebryta w dupie yy, chłopaków z ulicy, zapomniał, nie wie, buja się, pieniądze, Maserati, król, kurwa.
A co mam teraz wziąć, kraść portfele i auta I mam, i mam dołączyć do ulicy, no pojebało tych kurwa chłopaków z ulicy, wiesz, to jest właśnie tak osiągnąć sukces. Yy, co ja mam teraz wyjść i komuś w łeb zajebać, wybiec z Maserati i komuś portfel okraść, jakby ludzie w momencie jak ja bym chciał komuś ukraść portfel, czy coś zrobić, ten się mnie pyta, się mnie pyta, popuść, czy to ty i chce fotkę.
No.
No to niech ci chłopacy z ulicy pozastanowią się dwa razy i, i niech nie pierdolą bzdur, bo jakby odnieśli sukces, to by siedzieli na dupie, jeździli Maserati i mieli w chuju wszystko. A, a, a tak naprawdę co mi dali? E, oczywiście moich chłopaków z ulicy zawsze mam w sercu, mam też przyjaciół, ale e, mam też swoje życie prywatne, rodzinę i tak dalej, więc...
Masz takie wrażenie, że... Bo ja ci mówię trochę po sobie, ja tak trochę mam wrażenie, bo też się wychowałem na ulicy, nawet na tej samej ulicy, tak jak ty.
Mm.
I teraz powiedz mi, czy masz wrażenie, że... Ja też szanuję chłopaków z ulicy, mm. też mam tam korzenie, ale oni trochę stanęli w miejscu. Oni trochę stanęli w miejscu, trochę nie wzięli się za swoje życie, dużo picia, dużo, du-, dużo tracenia czasu i pretensje mają do takich jak my, że im się powiodło.
Tak.
Czy to jest... Bo to jest w chuj nie fair dla nas, wiesz, bo ja zapierdalam na to, z kim jestem, wiesz.
Ja tak, ja tak, ja, jest, słuchaj, ja tak samo chlałem yy, w, w garażu, ale, ale ja robiłem, ja robiłem, tworzyłem, ja żeby zostać kim zostałem, tym artystą, yy, celebrytą w ich mniemaniu, yy, musiałem, musiałem zostać alkoholikiem.
Ale ciągle coś robiłeś. Tak.
Yy, yy, wiesz, przez dwa lata chlać wódę, zatracić się w alkoholu, yy, nie spać po cztery dni.
No. No.
Yy, pijany mistrz, kurwa, robił muzykę i dzięki temu zostałem artystą. Musiałem zostać alkoholikiem, żeby zostać pełnoprawnym artystą, żeby się otworzyć na muzykę, czy przestać się na nią zamykać. I, i ja naprawdę, wiesz, tylko że ja coś robiłem, nie? Teraz o, to, co, to, co zrobiłem, trzymam w rękach, jestem trzeźwy. I staram się jakoś utrzymać.
No.
Co mam chlać i kurwa ludzi wyzywać stojąc na rogu, wiesz, z bandziorami jakimiś, kurwa, nie wiem, ganiać za jakimiś pieniędzmi, kurwa, yy, niewartym świeczki.
Ale, ale robisz kawałki do tych chłopaków, bo, bo mają ten przekaz, że...
Tak, robię dla nich, wspieram ich i tak dalej, yy, więc nic nie, nie pierdolą, że o nich zapomniałem, yy, wiesz, no, yy, <laughs> no wiesz, no co mam powiedzieć, no ja robię, życie się toczy dalej, też dorosłem, wiesz, ja mam osiemnaście lat i kurwa, i zero mózgu i, i, i wiesz, i jebać, tylko wiesz, zabić, kurwa, jebać, zniszczyć, już tego nie mam, teraz chciałbym tworzyć, ta, teraz chciałbym tworzyć, kochać, kurwa, i być kochanym przez moją córkę i tak dalej, i tak dalej, nie, zawsze będę, tak, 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 kochamy się bardzo.
Tak. No. Tak, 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 tak. To jest autodestrukcja. Dokładnie. Ale z córką masz dobry kontakt, wszystko super, tak? Rozumiem. Świetnie. A powiedz mi, e, chodzą e, plotki, wielkie plotki, ten temat.
No.
Nie, nie ma się, jak nie chcesz odpowiadać, nie odpowiadać, ja ci mówię normalnie.
Mm.
Ile wziąłeś, kurwa, za Kubu Wojewódzkiego? Bo, bo głośno się chwalili, że w chuj drogo chcesz. Ile to jest drogo? Ile się płaci Popkowi?
Yy, ja chciałem pięćdziesiąt tysięcy, on, on chciał dać trzydzieści pięć, z tego co pamiętam, co, z tego co słyszałem, bo jeszcze moim menedżerem był wtedy, nie była jeszcze Klaudia.
Mhm.
Yy, jak moim zdaniem, nie dogadaliśmy się, jak moim zdaniem nasza cena była wygórowana troszeczkę, bo ten chciał pięćdziesiąt koła, pięćdziesiąt koła i nie chciał zejść z, z ceny.
Nie dogadaliście się. I ty jeszcze medialnie pojechałeś z nim, że nie zejdziesz.
Ta, ta, a ja byłem, wiesz, mi tam było w, w chuju, czy ja pójdę do Kuby Wojewódzkiego, czy nie.
No.
Yy, dzisiaj tym razem jak pójdę, yy, nie potrzebny mi Kuba, jest za dużym celebrytą.
To taki celebryta nie chce być u Kuby?
<laughs> I ten, i, ale tym razem jak pójdę do Kuby, ja dostanę jakąś tam garzę, przeznaczam to na dom dziecka. Yy, zgodziłem się pod tym, pod tym warunkiem, tak.
Warunkiem? Szacun.
Zajebista, zajebista rzecz, my też się wspieramy gdzieś tam.
No tak jak powiedziałem, te pieniądze mi nie były absolutnie potrzebne, ja mam swoje pieniądze, zarobię y, tu, tam, ale y, wiesz, nie dogadałem, nie dogadałem się z Kubą, nie dogadaliśmy się z Kubą przez mój management, ale teraz jak się u niego spotkam i dostanę jakieś pieniądze, ja tam nie, nie, nie chciałem pieniędzy, to mówię, wiesz, bardziej ze strony managementu, żeby nie było tak, że Popek za darmo wszędzie przychodzi.
No dobra.
Y, na tym była spinka, ale ten, ile bym tam nie dostał, przeznaczam na dom dziecka, tam gdzie ostatnio byłem, y, w Bydgoszczy chyba jest taki mały dom dziecka, taka rodzina.
Mhm.
Mój menadżer wie na pewno i tam pieniądze trafią.
Super, a powiedz mi, yy, jakie są kolejne plany, oprócz K S W, oprócz muzyki, czego jeszcze można spodziewać się po Popku?
Film, na pewno w filmie zagram.
Mhm.
Na razie nie mogę zdradzić, ale prawdopodobnie dostanę rolę w filmie. E, miałem...
Okej. Ale role w filmie, czy to film biograficzny o tobie?
Nie, nie, jeden film już u mnie już jest, tak? Zaraz w kinach będzie dwudziestego piątego, drugi będzie e, drugi pokaz.
Okej. W kinach w całej Polsce?
E, tak, tak.
dwudziestego piątego października, tak?
dwudziestego piątego października w Warszawie będzie, zresztą was zapraszałem, zapraszałem was tam.
Zapraszamy.
Mam nadzieję, że wypadniecie. Ten, no i co, no mój film rusza o mnie, y, zagram w filmie też tutaj takim, y, wiesz, jeszcze na razie nic nie mogę nic powiedzieć.
Mhm.
Na pewno się dowiecie później. O, moje, moje auto.
Jesteśmy na miejscu.
Aha.
Dzięki bardzo za, za te wszystkie odpowiedzi. Yy, no i tak naprawdę będziemy teraz tuningować furę.